Panie Adamie, jesteśmy po meczu kontrolnym reprezentacji. Jakie ma znaczenie dla coaching staffu?
No na pewno to takie na zakończenie, mecz kontrolny, żeby zobaczyć, jak chłopcy pracowali, bo pracowali naprawdę bardzo ciężko, rzetelnie. Widać chemię pośród chłopaków i widać, że chcą ze sobą współpracować. No i tu jest sukces. Taki mecz kontrolny, żeby zaczynali sobie te zagrywki w głowie, nie tylko w głowie układać, ale tak samo na parkiecie, żeby zaczęli już ze sobą współpracować, żeby zobaczyli, kto jak miejsca sobie szuka na boisku. To są takie mecze kontrolne, są bardzo ważne. Myślę, że dzisiaj bardzo fajnie to wyszło, bardzo fajnie zagrali. Myślę, że ten poziom też po tym obozie będzie coraz, coraz wyższy.
Marcin Gortat w jednym z wywiadów powiedział, że przeszli eliminację jako reprezentacja bez obrony. Dzisiaj było widać, że ta obrona naprawdę zaczyna funkcjonować.
Zaczyna funkcjonować, zawodnicy agresywnie starają się wychodzić do piłki, agresywnie grać. Też zwracamy na to uwagę, że my też będziemy tak bronieni. Także żeby do takiego stylu też obrony się przyzwyczajać, sami musimy też tak bronić. Także wychodzi to dobrze. Mam nadzieję, że jeszcze będzie trochę lepiej, jeszcze lepiej będzie ta obrona funkcjonowała, a w ataku na pewno damy sobie radę.
Rywalizacja na pozycji jedynki z Krzysztof Szubarga, Łukasz Koszarek, no i Łukasz Wiśniewski. Dzisiaj Łukasz bardzo pokazał się z dobrej strony. A jak generalnie trenerzy oceniają dzisiejszą rywalizację na pozycji 1?
No nie chcemy dzisiaj oceniać żadnego zawodnika, po prostu bardziej żeśmy uwagę zwracali, żeby większość z zawodników dostała tyle samo minut do grania, na zagrywki, no oczywiście też na zagrania poszczególnych graczy, ale to nie jest jeszcze ten etap, żeby szczególnie zwracać się na jedynki, czy na piątki, czy na czwórki sytuacje, jak się zachowują, jak grają.
Jakie elementy są jeszcze do poprawienia w trakcie tych meczy kontrolnych, które będziecie grać za granicą i potem na koniec w Lublinie?
No na pewno walka na tablicach. Trzeba zastawiać, żeby drużyna przeciwna nie miała kolejnej szansy gry w ataku, tak? Żeby nie zbierała piłek w ataku. Muszą zastawiać, muszą bronić. Jeżeli będziemy mniej strat robić jeszcze i będziemy dobrze bronić, zastawiać, zbierać, także to mi się wydaje, że każdy zespół będziemy mogli z każdym zespołem wygrać.